Wygląda naturalnie. Mary, powiedz nam, dlaczego się tu dzisiaj zebraliśmy?
Ja. Zebraliśmy się tu dzisiaj, żeby porozmawiać o pewnych metodach narracyjnych, które lubimy w trakcie sesji i możemy podpowiedzieć wam, żebyście sobie poeksperymentowali z nimi i sprawdzili, które są fajne, a które nie. Ale, tak, ale, co ja mam powiedzieć na początku?
Nasze są fajne. Nie wiedziałam, że jest jakiś...
<laughs> Wracając do meritum.
<laughs> Mary. <laughs>
Meritum. Zaraz przyjdzie Piotrek Kuler, nasz jeden z subskrybentów, i będzie pisał takie właśnie fajne, powiązane z moim imieniem tytuły.
Takie śmieszne rzeczy.
Takie śmieszne, tak. Bardzo je lubię, dlatego pozdrawiam Piotrka bardzo serdecznie.
Ale one są naprawdę śmieszne, czy są tak, bo wam się wydaje, że...
Nie, nie, one są śmieszne. One są takie, jakby to nazwać?
Mary.
One są takie witty, inteligentne, takie śmieszne są takie.
No po polsku poprosimy. <laughs>
Są takie sprytne. Zebrałyśmy się tutaj, żeby wam opowiedzieć o ciekawych metodach wprowadzania pewnych wątków, nie w taki sposób, żeby wam powiedział je NPC w najgorszy możliwy sposób, czyli gadające głowy, ale żebyście pobawili się troszeczkę formą.
Mhm.
I teraz tak, zaczerpniemy naszą wiedzę z doświadczenia, z autopsji tak zwanej.
Mhm.
No i teraz, jako że my z Siową rzadko gramy, to ja na przykład nie wiem, jakie triki lubi Siowa w sesji.
A chcesz, żebym ci powiedziała?
<laughs> Po to tu jestem. No, no.
To ci powiem. No to na przykład.
Aha.
Wyobraź sobie, że przyszłaś na sesję RPG.
Właśnie to widzę, no.
Nie masz pojęcia, co się wydarzyło na ostatniej sesji, bo się nie przygotowałaś.
No, albo olałam.
Albo olałaś.
No.
W każdym razie, zaczyna się sesja. No i MG robi ci takie fajne wprowadzenie, które polega na tym, że nie opowiada od razu o twojej drużynie, o twojej postaci, o tym, gdzie wy się teraz w tej chwili znajdujecie, opisując wam scenę i sytuację i was, tylko zaczyna gdzieś z boku.
No.
Na przykład mamy, nie wiem, no setting Seventh Sea, siedzicie sobie wy w karczmie albo jesteście na statku, ale MG to wycofuje i mówi: mamy tutaj teraz tego kronikarza, który opisuje dzieje waszej przygody, waszej drużyny i wymienia waszych postaci z imienia i nazwiska, mówiąc wam, a na ostatniej sesji zdobyliście na przykład taki wspaniały miecz, albo coś takiego, że podsumowuje wam poprzednią sesję, przypominając wam to, co się wydarzyło, robi fajną zahaczkę też w tym stylu, że czujecie się ważni, bo ktoś o was pisze, więc wasze przygody są legendarne i są do zapamiętania, będą o was mówić ludzie w przyszłości.
Mhm. Mhm. Czyli taki metaplot trochę. Narrator wszechwiedzący. No. No. Tak. Tak. Tak.
I przypominam wam przy okazji, co się wydarzyło na ostatniej sesji, że możecie wejść w te postaci.
Tak.
No i sesja się dzieje, odbyliście swoje przygody, sesja się kończy i macie kolejną taką zahaczkę, znaczy właściwie już podsumowanie sesji, gdzie ten kronikarz znowu siedzi, wraca do tego, gdzie ten kronikarz siedzi i w kilku zdaniach ostatnich podsumowujących albo robi na przykład cliffhanger i mówi, że o, znaleźli się teraz nad tym wielkim wodospadem, zobaczymy teraz, czy przeżyją ten upadek, czy co się stanie z ich statkiem.
No. No. Czyli wraca do tej cutsceny, gdzie tam kronikarz siedzi, no. No. Okej.
I tu kończy sesję.
Czyli to jest pewnego rodzaju narrator wszechwiedzący trzecioosobowy, czyli który w sumie jest nim mistrz albo mistrzyni gry, która wchodzi w rolę NPC-ta, który jest gatunkowo spójny.
Mhm. Mhm.
Dobrze mówię?
Dokładnie.
Super.
Ale to...
<laughs> No.
<laughs> Gratulacje. <laughs> Zgadza się, masz to dokładnie to.
Ale jakby, bo to jest fajne. Ja na przykład rzadko zdarzało mi się grać z takimi mykami, bo nie wiem w sumie dlaczego, ale to jest fajne.
Mm. Ale to nie musi być też bezpośrednio odnoszące się do twojej przygody, twojej sesji i podsumowania tego.
Mnie to się podoba. No. To może być jakby refren taki śmieszny, nie?
Spotkałam się też...
Też, no właśnie, śmieszny.
Tak, może to być na przykład scenka początkowa i końcowa o postaciach, które nie są jeszcze na przykład związane bezpośrednio z twoją drużyną, ale powiedzmy, że ich śledzą i podsumowujesz na początku sesją to, co się wydarzyło na ostatniej, znaczy podsumowujesz na początku to, co się wydarzyło na ostatniej sesji, ale mówisz, że wpadli na ich trop i załóżmy, że tych dwóch szpiegów znalazło ulicę, na której się znajdowali wasi gracze i wymienili z imienia karczmę, w której się zatrzymaliście.
Mhm. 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 Okej.
I na koniec to samo. Przez te wszystkie wątki, które wy odbyliście na sesji, oni gdzieś tam zawsze byli.
Mhm.
I na koniec się dowiadujesz, że oni was oglądali.
Okej. To teraz super, super, to teraz i gdybyśmy mieli, bo tak, dałaś przykład 7C, nie? Czyli gatunkowo kronikarz, który tam pisze piórem i tak dalej, to jest jakby siedzi też jakby w samej fantazji tego gatunku i takiej jakby lekkości o tym, że to są bohaterowie legendarni, no bo to jest epicki setting raczej, nie?
No. Mhm. Mhm.
To teraz jak dać taką wskazówkę, jak o tym myśleć, wprowadzając do innych systemów, do innych sesji na przykład.
Zależy od tego, jak bardzo, po pierwsze właśnie heroiczny jest twój, jak bardzo odkryta jest przygoda całej drużyny, kim powinien być ten NPC, jak bardzo wiadomo jest, co robią gracze. No i w zależności od tego klimatu, tak możesz wymyślić NPC-ów, którzy może już są częścią twojej przygody, może już w Cthulhu istnieją, może ktoś właśnie odprawia jakiś mroczny rytuał, który do odprawienia którego potrzebował, nie wiem, składników, które gracze już znaleźli.
Mhm. Czyli on będzie fabularnie zaangażowany?
Może być.
Może być, okej. Okej.
Bo to by była kolejna jakby postać w palecie bohaterów, którym MG musi gdzieś tam zarządzać, nie?
To może ich też porzucać z sesji na sesję.
Znaczy, to jest ciekawe, bo jeżeli faktycznie jakby przedstawiasz perspektywę na przykład antagonisty, nie? I gadasz o tym, że on ma taki plan, taki plan i bla, bla, bla i tak, dokładnie, i on teraz patrzy trochę metaforycznie, dokładnie.
I wysyła swoich tam wafli, żeby... I on wie, co wy robicie.
To jest ciekawe, tak, założenie narracyjne, które, że się wtrącę, ciągle to robię, ale nieważne.
Mhm. My rozmawiamy.
Strukturalnie, gdybyśmy sobie spojrzeli na to z punktu widzenia takiego scenariopisarstwa, to zasadniczo, jak się przyjrzymy detalicznie, to antagonista zawsze ma przewagę na początku, aż do momentu, kiedy bohater zbiera wiedzę, ekwipunek, jak pokonać tego przysłowiowego wampira, nie?
A i tak musi ci na koniec dać mowę, w której ci wyjaśni całe swoje zły plan.
Tak, który się wyjaśni, dokładnie tak. Ale strukturalnie to jest fajne, nie? Że faktycznie przedstawiamy jego perspektywę, troszkę jakby też budujemy w graczach taki nastrój, że kurczę, macie przerąbane.
Mhm. I jest czas, jest limit czasowy, bo ktoś wam siedzi na ogonie.
Tak. A jeżeli połączymy to z gatunkiem, czyli na przykład to nie jest epic, ale na przykład dark fantasy albo jakiś, nie wiem, horror, thriller, coś takiego, czyli gatunek, który zakłada, że jednak nie jesteśmy tak bardzo heroiczni, to ten tym bardziej siedzi, bo no tak, zawęża nam przestrzeń.
Mhm. To może być pisanie listów do bohaterów graczy, to może być ktoś ich z rodziny, to może być ktoś z ich zaprzyjaźnionych NPC-ów, kto za nimi tęskni.
Tak, tak. A jeżeli jest heroiczny, w sensie epicki gatunek, czyli na przykład, no właśnie, superbohaterowie, cokolwiek, to możemy pokazać, jakby zaznaczyć rywalizację, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Że bohaterowie, kurczę, no depczę wam po piętach, to teraz my jako superbohaterowie musimy pokazać, kurczę, będziemy lepsi, nie?
No, musicie być super.
I za każdym razem oni się gdzieś tam ścigają w tym, taki race.
Mhm. Mhm.
Wyścig, znaczy.
Nie rasa.
Nie raz. <laughs> Tak. Dobra, a to jest fajne. Więc podsumowując, możemy zrobić metaforyczny krok wybudowania dodatkowego bohatera, który nam nie jako narrator z zewnątrz przy stole opowiada, ale jest to jakby narrator wewnątrzgatunkowy.
Tak. Mhm. I nazwijmy to taką klamrą kompozycyjną.
Ha, pięknie. A, super, tak jest. Dobra.
Co jeszcze?
Co jeszcze? Mówiłaś coś o triggerach i to nie tych, o których ja myślę teraz.
Nie, nie, nie. To są takie fajne triggery. To są takie triggery, które sami chcemy prowokować, które sami chcemy wyzwalać na sesjach.
No.
My to tak nazywaliśmy taką mechaniką triggerów, która polega na tym, że...
To nie ma nic wspólnego z BHS-em, o którym mówi Dziczka i to jest nudne.
Nie, nie, nie. Ale nasze też jest bezpieczne. <coughs> Polega to na tym, że gramy sobie wesoło sesję. Wróćmy do naszego Seventh Sea.
Tak.
Jesteśmy na tym statku, jest wielki sztorm, musimy przezwyciężyć wielki sztorm i jakoś wyjść cało razem z naszą całą drużyną. No i w momencie, gdy dzieje się nam coś takiego, gracz, który odgrywa kapitana, może powiedzieć stop, To jest dla mnie trigger. W takim sensie, że ja teraz poproszę o smutne skrzypce, żeby leciały w tle i opowiem wam moją personalną historię, dlaczego ja albo sobie poradzę w tej sytuacji, bo już doświadczyłem czegoś takiego.
Albo że zostałem kapitanem przez...
A dlaczego zostałem kapitanem? Tak, dokładnie. Dlaczego już sobie wcześniej poradziłem z poskromieniem sztormu i wyjściem z tego cało wraz z całym statkiem, albo dlaczego nie? Bo gracze również mogą negatywnie prowokować takie triggery i przypomnieć sobie smutną historię, dlatego smutne skrzypce są też tutaj mile widziane. Dlaczego nie udało nam się coś zrobić w przeszłości, dlaczego teraz znowu polegniemy?
I to triggeruje gracz. Nie MG, to jest wyłącznie jakby kreatywna wolność gracza.
Tak, najchętniej byśmy zachęcali do tego, żeby to był gracz, bo to też pomaga unikać pisania 10 stron A4 historii kart postaci.
Aha. Aha.
Jeżeli wiecie, kim gracie, bo wymyśliliście sobie, że chcecie być super kapitanem, który w każdej sytuacji sobie poradzi i będzie naprawdę wzorem do naśladowania, ale nie chciało wam się, albo nie mieliście czasu, albo nie mieliście inspiracji, jaka byłaby historia, która doprowadziła go do tego miejsca, no to mechanika triggerów jest fajna, żeby rozwijać tą historię na bieżąco wraz z tym, jak dzieje się przygoda, którą i tak przeżywacie teraz wspólnie przy stole. I dzięki temu współgracze i MG przeżyje tą historię z tobą, a nie zostanie ta twoja historia A4 na kartce, która trafiła gdzieś do folderu spam.
Czego nie ma w grze, tego nie ma w grze.
Dokładnie. To może przydawać się przy zdawaniu testów, bo to może być pomaganie mechaniczne, jeżeli wasz system albo wasze ustalenia przy stole na to pozwalają, że mechanika triggerów wam przyjdzie w pomocą i na przykład będziecie mieli przerzut szczęścia, przerzut inspiracji,
Czegokolwiek. Przerzut jakiś, tak.
czegokolwiek, tak. I chcecie sobie albo, jak to się nazywa w Cthulhu?
Ty.
Forsowanie.
A, tak, forsowanie.
<laughs> Forsowanie.
Dziękuję. Jako fan Zewu Cthulhu nie pamiętam, no.
To jeżeli chcecie forsować rzut, możecie właśnie w ten sposób wytłumaczyć MG, dlaczego jesteście w stanie podjąć ten sam test ponownie.
Albo punkty szczęścia w Warhammerze?
Albo punkt szczęścia w Warhammerze. Ja nie wiem, o czym mówię.
Warhammer w każdym razie.
Ale nie musi to być mechaniczne.
Wszędzie bywają te same jakby mechaniki, tylko są różnie nazwane, nie? Tak, ale tak, nie, to jest też istotne, że to nie musi być mechaniczne, natomiast jest to pewnego rodzaju oddanie też sprawczości graczom. Pamiętajcie o tym, że możecie to zrobić jako mistrzowie, mistrzynie gry, żeby powiedzieć graczom, kurczę, no jakby nie jesteśmy tutaj, nie jestem ja dla was, nie jestem tutaj sam jako mistrz gry, tylko halo, dołóżcie swoje cegiełki do tej historii. To jest fajne, bo wiąże graczy silniej emocjonalnie z przygodą. I dzięki temu wszyscy też znamy ich backstory. Czego nie ma w grze, tego nie ma w grze, tak.
I właśnie dzięki temu drużyna się tak Zasklepia lepiej między sobą.
Zasklepia. Absolutnie. Także fajne. Ja na przykład tego nie znam. W sensie <laughs> mogłam to znać pod inną nazwą albo jakoś tam inaczej, jeżeli chodzi o funkcjonalność, ale mechanika triggerów.
Mm. Mhm. Mhm.
Pamiętajcie, triggery nie te związane z BHS, tylko triggery, które pozwalają graczom, to jest taki trochę, to się nazywa flashbacki albo spotlight, to się nazywa jeszcze spotlight, że tam kiedyś była taki rodzaj mechaniki, nazwijmy to przy stole, że gracz podnosił rękę, to było na nerdzie, pamiętam, że spotlight dla mnie i on mówił właśnie jakiś tam swój element historii swojej postaci, dlaczego akurat teraz się odzywa, więc to tłumaczył i nawiązywał, nie?
Flashbacki, może retrospekcje. Mm. Mm.
Więc to nie było takie wtrącenie z dupy, ale no.
Mm. Też fajne.
Fajne.
Działa podobnie, no.
Tak, no w zasadzie to samo, tylko kwestia jak to nazwiesz, nie?
Znaczy, no mogliśmy to nazwać bezpieczniej.
Tak, no, <laughs> mogliśmy to nazwać bezpiecznie, ale wiecie, o co chodzi, nie?
<laughs>
Że to jest właśnie wywołanie przez gracza i jakby nie bójcie się, tak?
Mhm.
Jakby jako gracze macie prawo <laughs> ingerować, kurczę, w historię, która się dzieje, w przygodę, którą przeżywacie, wspólnie wszyscy, więc to jest wasza współtworzona historia, więc jak wam jakiś moment, to nie musi być jakiś nie wiadomo jaki plot twist, to może być dowolny moment w przygodzie, oczywiście fajnie, jak to są punkty zwrotne, bo wtedy kurczę, to napięcie rośnie do góry.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nie może w dół rosnąć. Mimika dupy tak zwana.
Rośnie.
No nie może rosnąć w dół.
A jak inaczej? Co się robi w dół?
Spada.
Maleje? Spada.
Maleje, tak. Więc rośnie napięcie, budujemy je, tak? I dzięki temu też jeszcze możemy dodać tutaj więcej rzeczy, którymi się trzeba zaopiekować i ta jakby momenty ważne stają się jeszcze ważniejsze nawet, nie?
Tak.
Super.
Małe pierdółki też są fajne, bo też doświadczyłam tego wielokrotnie, że głupie wyjście na sanki może być prowokacją do opowiedzenia smutnej historii rodzinnej, dlaczego już się nie chodzi na sanki, bo komuś umarli rodzice albo babcia, więc to są bardzo proste rzeczy.
Co ty na Orion jeździłaś? <laughs> To się wytnie.
Razem z tobą. <laughs>
<laughs> Się nie wytnie. <laughs> No. Tak.
To idźmy dalej. Co jeszcze możemy zaproponować?
<laughs> Więc kolejny trik narracyjny. Uwaga.
Mhm.
To teraz ja ci coś powiem.
Powiedz.
Coś, co lubię i nauczyłam się tego na obozach.
Orion.
Mhm. <laughs> I teraz uważaj, to będzie mądra, wymyślna nazwa.
Mhm.
Pretensjonalna też. Play, don't show, don't tell.
Play, don't show, czyli graj, nie pokazuj, nie mów.
Tak.
Mam to.
<laughs> Brawo. I teraz <laughs> to polega na tym, że w momencie, kiedy na przykład wprowadzamy naszą drużynę, naszych bohaterów graczy w jakąś lokację albo w zdarzenie.
<laughs> Na czym to polega? Mm.
Weźmy lokację, przykładowo, będzie łatwiej sobie to zwizualizować. Idziemy Warhammer Ruiny Mordheim. Uwaga, miasto, które jest już bardzo stare, są już tylko ruiny i my tylko widzimy konsekwencje działania czasu i tego, co tam się wydarzyło, nie?
Mhm.
Wprowadzamy naszych bohaterów i my, jako mistrzowie gry, Chcemy dać tam retrospekcję, pokazać, co tam się takiego wydarzyło, tak, dlaczego to jest ruina, nie?
Dlaczego to jest ruina, tak? Mhm.
Czyli jednym słowem to jest połączenie z retrospekcjami i teraz zamiast opowiadać bohaterom, czy graczom w sumie, że o, to się wydarzyło tu, to się wydarzyło tu, to się wydarzyło tu, nie wiem, z perspektywy albo narratora, tak zupełnie meta przy stole, że oni dostają informacje takim na meta poziomie, <laughs> lore dump tak zwany, albo nie wiem, z NPC-ta, który jest przewodnikiem, nie?
Mhm. Mm. Lordump. Mhm. Lordump.
<laughs> Nadal lore dump, ale bardziej w świecie.
Mhm.
To możemy zrobić, uwaga, zrobić cutscenę tak zwaną, czyli wyobraźcie sobie, że cofamy się w czasie o te x lat i widzicie tutaj piękne miasto, które rosło teraz na tych ruinach, co widzicie, tam było cała wielka piramida i tak dalej.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, więc robimy cutscenę, piękny opis, który im wizualizuje to, co tu było wcześniej, albo co tam się dzieje i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, gęste miasto, ludzi, którzy chodzą i tak dalej i trochę nie pozwalamy im na ingerencję w tę scenę, albo, uwaga, robimy z nich bohaterów tej retrospekcji.
No tak. Mhm.
I teraz tak, wyobraźcie sobie, to trzeba, ważne jest, żeby to zaznaczyć, żeby oni się nie pogubili, ale wyobraźcie sobie, że to wy wchodzicie tutaj do tego miasta, wyobraźcie sobie, że jesteście te 600 lat temu i wyglądacie tak i tak i powiedzcie mi, co tu robicie, widzicie, że to miasto żyje, to są wielkie, nie wiem, piramidy i tak dalej, i tak dalej.
Mm. I co, oni mogą coś też odgrywać?
I oni mogą coś robić, tak, mogą wpływać.
A dostają kartę postaci?
Nie. Znaczy, jak chcesz, jak to jest tak ważny moment w historii, że jest istotne, żeby oni tam wyczynili coś, co ma bezpośrednio wpływ na fabułę i to jest jakieś zero-jedynkowe, wymierne, to oczywiście, jakby to jest up to you, up to mistrz gry, ale jeżeli to ma być tylko fluff na zasadzie, fajnie jest, jeżeli oni poznają tę historię, bo ważne jest to, żeby oni trochę emocjonalnie zrozumieli to miejsce, to nie muszą mieć kart postaci.
No. Mm. Mhm.
Niech oni tam coś zrobią na zasadzie prostych interakcji, tak?
Do jakiegoś budynku, który już teraz jest ruiną, ale wcześniej był i oni tam...
Tak. Wcześniej był i oni na przykład wchodzą i oni poznają i widzą, co tam jest.
Mhm. I zrobili rysę na ścianie, która jest na tych ruinach, do których teraz weszli.
Na przykład właśnie, dokładnie, dziękuję, tak, i to jest to, nie?
<laughs>
I oni robili te hieroglify na tych ścianach piramidy i teraz nagle robimy potem hops, że koniec, uwaga, koniec retrospekcji, bo to jest ważne, żeby znowu zaznaczyć klarowność zmiany czasu i oni tam wchodzą do tych ruin i widzą te znaki, co są tam zostawione, nie?
Mm. Fajne. Mhm. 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 No, od razu emocjonalnie wchodzisz.
Jak Malamo trochę. Nie, no bo i to jest tak, że pytasz ich, tak, że na przykład gdzie idziecie, będąc jeszcze w tej retrospekcji, tak, że o, ja idę tutaj, powiedzmy przykładowo mówi ci gracz, <clears throat> widzisz tę ścianę, tam są jakieś rysunki, no to ja badam te rysunki, a może coś rysuję.
Jesteś w tym. Mm.
Tak? Chodzi o to, żeby w skrócie dać im jakiś task tam, nie? Jakieś zadanie, żeby oni coś zrobili, żeby po sobie zostawili tam konsekwencje działania, które odkrywają później.
No tak, to zrobienie. Super.
Tam wielki żal się od razu buduje, <laughs> bo nie możesz więcej zagrać tej postaci, bo ona nie żyje.
No tak, trochę tak. Znaczy, wiesz, możesz dawkować to, nie?
No ale jesteś...
Możesz potem wracać, zwłaszcza jak ta lokacja jest ważna w historii, nie?
A, no, to prawda.
To jest kwestia już jakby trochę rozsądku, na ile ta lokacja i na ile ten wątek tej retrospekcji jest istotny, no bo jak to jest duży wątek i tam się dzieje, nie wiem, lwia część przygody, no to fajnie, jeżeli gracze mają możliwość też trochę zobaczenia tego od drugiej strony.
Mhm. Mhm.
Możesz im zrobić karty postaci, tak jak powiedziałaś, czyli że mają jakieś podwójne, powiedzmy tutaj, role, nie, w tych postaciach, ale niekoniecznie mogą po prostu decydować i mówić, hej, to jest mój opis, że tam jest taki hieroglif, taki i taki, bo ja jako ten bohater zrobiłem to, to, to i to, nie?
Mhm. Czyli wpływają na to, jak się świat
Tak, to działa podobnie jak na zasadzie, jak myślicie, co się tu kiedyś wydarzyło i gracz ci przejmuje opis, tak, i mówi ci to, to, to i to, ale trochę inaczej jednak uważam.
kreuje. Mhm. Mhm. Krok dalej.
Tak, jest to, że jeżeli opiszesz, że jesteś tymi bohaterami, widzicie to miasto i oni teraz są, wiesz, przejmujesz kontrolę nad NPC-tem jakimś, nawet jeżeli to jest na chwilę.
No. Super. Super. Podoba mi się.
No, więc to jest moje play, don't show, don't tell. I długie, nie?
Długie, ale
Tak. Coś by trzeba z tymi tytułami zrobić, ale może trzeba play.
może trzeba skrócić.
<laughs> Kropka.
Może don't.
Don't. Ale co don't? <laughs>
No jakieś równanie trzeba ułożyć matematyczne z tego. Play równa się don't show
No don't tell. Dodawaj znaczek, jest jeszcze dłuższy.
razy? Ja się nie znam na matmie.
Razy co?
Żałuję, że nie mam kalkulatora do tej rozmowy.
Mówisz mi teraz o matematyce, a
No bo mianownik jest wspólny i można to usunąć wtedy, jak masz don't na dole.
ja bym w ogóle to usunęła. <laughs> Tak, trzeba by jakiś inny tytuł wymyślić, no ale wiecie, o co chodzi. Chodzi o interaktywną retrospekcję, dziękuję.
Uuu, nie od razu mądrzej brzmisz.
Prawda?
Założyłabym ci okulary.
<laughs> Na razie mamy ten sam kolor paznokci. Uhuhu. <laughs> No i tyle. Ja nie mam więcej pomysłów już.
Dajcie nam w komentarzach, jakie wy macie propozycje.
<laughs> Czyli
<laughs>
chciałbym subskrybujcie, ale pomysły też, tak. No.
No tak, no bo my mamy ile? Daliśmy wam kilka, wy macie swoje. Dzielmy się wiedzą i przykładami i...
Tak. Tak. Więc to było tyle z poradnika mistrzyń gry i graczek. Subskrybujcie kanał, lajkujcie. Mamy ten sam kolor paznokci. Przynajmniej tak tu widać. No.